Yo, halo, halo, cześć, siemano. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. I, i, i mam dla was kolejny konkurs. Na tym razem na Arivi, bo jest potwierdzone info, że w ten piątek, czyli jedenastego startuje Arivi. Więc zapraszam wszystkich serdecznie do wzięcia udziału w konkursie, jak i grania na Arivi do końca. No bo jednak no, te edycje są rzadsze, coraz bardziej, jak są no, tak, tak jak Counter M C, który no nie popisał się. No ale no wracając do konkursu. Co, co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, suby na publiczne, w komentarzu wasz nick z Minecrafta i hashtag GramyDoKońca. No i tyle, no i ja życzę każdemu udanej edycji na Arivi, jak i wygrania konkursu. No i co, no, a i mam tylko jednego V I P a do, do rozlosowania, więc niestety jeden, bo jeden, no ale no tyle, no. <laughs> To ja będę gadał. Zapraszam do komentowania, życzę każdemu powodzenia. Nara.